Jaka krucha. Po prostu delicja.
Ale ja bym jeszcze trochę dosolił.
Pyszna i krucha. Ale ponieważ pieczemy i gotujemy w domu, to powinniśmy skorzystać z szansy i uważać, ile solimy, Grzesiu.
Wiesz, niestety zazwyczaj robimy to odruchowo. A wiecie, że zwykle zjadamy 2-3 razy więcej soli niż jest to zalecane? Maksymalna ilość spożytej soli nie powinna przekraczać 5 gramów, a to jest jedna łyżeczka.
W sumie to dużo.
Tak. Ale wlicza się w to już sól z gotowych produktów. Pieczywa, serów, wędlin czy kiszonek.
No to jak to liczyć? Przecież nie wiemy, jak słone są produkty.
Wystarczy czytać etykiety i porównywać je ze sobą. Na przykład groszek konserwowy ma 45 razy więcej soli od świeżego.
Co?
Dokładnie. W kiszonych ogórkach soli jest prawie 60 razy więcej niż w zwykłych. A ketchup to prawie 120 razy więcej soli niż pomidor.
Może w sumie powinniśmy te rzeczy trzymać w solniczce zamiast w lodówce.
Właśnie. Dlatego gdy używamy solonych już produktów jak wędzone ryby, oliwki w zalewie czy ser feta, nie dodajemy już soli. Przecież kanapka czy sałatka będą miały już dostatecznie słony smak.
Feta była dziś przewidziana w sałatce greckiej. No to zrobimy sałatkę bez soli.
Pani ekspertko, to jak to jest z tą solą?
Spożywanie soli w nadmiernych ilościach jest niebezpieczne dla zdrowia. Może przyczynić się do rozwoju nadciśnienia tętniczego i zwiększyć ryzyko udaru mózgu. Inne konsekwencje nadmiaru soli w diecie to zwiększone ryzyko zawału serca, kamicy nerkowej, osteoporozy, raka żołądka, a nawet otyłości.
Czuję się chora, gdy tego słucham.
No to jak gotować, żeby sobie nie przysolić solą?
Przede wszystkim należy zdjąć solniczkę ze stołu, nie dosalać już i tak słonych produktów, jeśli musimy je stosować, a zamiast soli używać różnego rodzaju naturalnych przypraw i ziół.
A czy ta sól nie jest trochę zdrowsza?
Niezależnie od rodzaju soli, wpływ zawartego w niej sodu na organizm jest taki sam. Wszystkie rodzaje soli składają się głównie z chlorku sodu, a co za tym idzie, zawierają również duże ilości sodu, którego nadmiar może szkodzić zdrowiu.
A gdzie jest sól?
Tutaj jest.